Po raz kolejny jesienią w gminie Przasnysz zorganizowano tradycyjne Złote Gody, czyli jubileusz pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego. Łącznie jedenaście par mogło odebrać od władz samorządowych życzenia, a także medale za długoletnie wspólne pożycie. W intencji jubilatów odprawiono uroczystą mszę świętą, którą odprawił ksiądz proboszcz Cezary Olzacki. W jej trakcie małżonkowie odnowili przysięgę małżeńską. W prezencie ślubnym otrzymali różańce i okolicznościowe religijne pamiątki. Po mszy wszyscy przenieśli się do pomieszczeń Gminnej Biblioteki Publicznej w Bogatem. Następnie wręczono medale przyznane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej za długoletnie pożycie małżeńskie, a także dyplomy, kwiaty oraz upominki. Była również symboliczna lampka szampana, tort i życzenia stu lat.
Pani wójt, znajdujemy się w Bogatym. Przepiękna uroczystość, pięćdziesięciolecie pożycia małżeńskiego. Proszę nam powiedzieć, czego życzy pani e, dzisiejszym jubilatom?
Zdrowia, otoczenia miłością rodziny, znajomych, przyjaciół, żeby zawsze się czuli potrzebni, no i kolejnych jubileuszy, żeby mieli w sobie taką moc, że muszą dotrwać do kolejnych.
Czas.
Bo żeśmy przysięgali sobie, że aż do śmierci i nie opuszczę aż do śmierci. I te szczęście już pięćdziesiąt lat nie mówię.
pięćdziesiąt lat to szmat czasu. Proszę mi powiedzieć, czy, czy łatwo, czy ciężko było z mężem przez te pięćdziesiąt lat?
Rozmaicie, rozmaicie było, ale trzeba było tak robić, żeby dalej żyć sobie.
Kiedyś było łatwiej, dzisiaj jest trudniej. A kiedyś jak człowiek młody był, to bardzo łatwo żyć było.
Ale dzisiaj, proszę pana, dziewięcioro wnuków, jeden już prawnuk jest, czworo dzieci, no i co, tylko się cieszy.
Nie był to jednak koniec atrakcji przygotowanych dla najważniejszych gości. Organizatorzy zadbali również o część artystyczną, którą wykonały dzieci ze szkoły podstawowej w Bogatem, przedstawiciele klubu Senior Plus Bogatego, Gabriel Wiśniewski, para młoda Karolina i Szymon Sobeccy oraz Zbigniew Olszak. Dla T V C Wioleta Piątkowska.